Widzę, że ty też przyjechałeś odwiedzić naszego przyjaciela.
No trzeba, nie? Jak jest w krytycznym stanie, to trzeba go wesprzeć.
To nie jest do końca tak.
On nigdy nie był porwany.
No właśnie.
Co?
Ale opowiem
To pozbywaj się słabych. Czyli osób, które ci nie ufają, którzy nie są przekonani.
Stronę.
Możemy my tam nie wchodzić, ale poinformować Angelsów, że lości są osłabieni. I oni sobie sami to załatwią.
To jest nasza sprawa.
Cześć moi drodzy, z tej strony ospanno, kurde, widzicie, aż mi tutaj kamera nie wyostrzyła, bo się zachwiałem, ale nie chwieję się wtedy, kiedy widzowie zostawiają mnóstwo łapek w górę, także moi drodzy, dwanaście tysięcy łapek i kolejny odcinek The Hills. W tym tygodniu troszeczkę więcej The Hills przez to, że jestem na obozie i nie miałem czasu na życie policjanta, ale z takiej racji macie po prostu więcej The Hillsów, więc powinniście się cieszyć. Moi drodzy, kochani widzowie, najlepsi na świecie, najwspanialsi kochani widzowie na świecie, najwspanialsi na świecie, kochani widzowie. Lości sobie trochę przesrali, zobaczcie moi drodzy. Aha, barykadują się, czyli wiedzą, że za chwilę się stanie to, co się może stać. Dlatego widzowie, ja sobie wjadę tutaj i poczekamy na nasze wsparcie. Lości po prostu wiedzą, co się święci. Będą musieli zebrać tego żniwo. Ja też muszę dać pokaz jakiejś siły, moi drodzy. Także zobaczymy sobie z góry, jak to wygląda. O kurde, wygląda to dobrze, moi drodzy. Ta, patrzcie, ile ich tam jest. O, posiłki przyjechały. No ciekawie.
To co, rakietnica jedna?
Nie, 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 nie. Przygotowują się. Są chyba gotowi do walki w takim razie. Przegrupować się, załadować amunicję, przeładować karabiny i ustawić się na zbiórkę. Już, Logan.
Ty, ja żartowałem z tą rakietnicą, otóż to.
Dobrze mieć ją w zapasie.
Spokojnie, mamy cztery. I dwie namierzenia.
W pierwszej kolejności potrzebuję trzech, czterech ochroniarzy. Pójdziemy i spróbujemy z nimi porozmawiać. Jednostka z helikopterem ma być gotowa w razie w do uderzenia.
Ja zostanę na czatach. Czy mam wyjść?
Idę się z nimi dogadać. Jeżeli ta rozmowa nie dojdzie do skutku, to niech twoi ludzie będą gotowi. To są cienie, mhm. prawda?
Dokładnie.
Niech zwykła ochrona też będzie gotowa.
Cienie za mną.
Dobra widzowie, idziemy z- pogadać z lostami. Miejmy nadzieję, że się dogadamy. Jeżeli nie, no to dojdzie do ataku. Ale ekipa, moi drodzy.
Reszta została ze mną.
Jakbym widział takiego pana, moi drodzy, jak idzie, to bym się obsrał. <laughs> A się zabarykadowali.
Snajper w gotowości.
Wydajcie mi szefa! Wtedy nikt nie będzie musiał płacić za jego grzechy. To jest moje ostatnie ostrzeżenie. Wydajcie szefa, a nikomu nic się nie stanie. Tylko go wymienimy na lepszy model, który będzie umiał wami zarządzać. Nikt nie musi dzisiaj spuszczać krwi przez decyzję jednej osoby.
Witam.
Wydajcie swojego szefa, a odjedziemy bez walki.
Nie oddam go. Chyba po naszym trupie, nie? Sobie możesz pomarzyć.
Może i być po waszym trupie. Ale to wasz szef zawinił i zabierał moje pieniądze. Nie wy.
Ale jeżeli chcecie, zapłacicie tą karę razem z nim.
Ale nie wygram. To chyba się nie dogadamy.
W takim razie dajemy wam pięć minut na podjęcie decyzji.
No, jak się nie dogadamy, moi drodzy, to się chyba nie dogadamy.
Ładunki jakieś pod, podkładają.
Na razie spokojnie, mają pięć minut.
No nic, widzowie, zapowiada się walka.
To na dachy.
Przygotować mi broń.
Oni chyba rzeczywiście chcą walczyć. Zobaczcie, jak porozstawiali auta, moi drodzy. Zrobili sobie barykady. Oni serio wierzą, że mogą mieć jakieś szanse. Tylko po co? W sprawie czego? Jednego gościa, moi drodzy? Coś musi być tutaj więcej.
Mm, motorówkami uciekają.
To znaczy?
Jakiś towar ładują?
Jestem tutaj. Jaki towar?
Czekaj. Nie wiem, tak, z tak daleka to nie widzę, ale dosłownie na lądzie widzę, jak ładują coś w paczkach.
Czyli kupują sobie czas w takim razie. Słuchaj, wezwij jedną grupę, żeby rozstawiła się na końcu rzeki, a druga po drugiej stronie, żebyśmy mogli wiedzieć, dokąd lecą. Niech nasi ludzie zajmą pozycję do walki. Rozstawić samochody, żeby zrobiły nam barykady.
Mm, jedna grupa na brzeg rzeki, a druga naprzeciwko.
Dobra, przejmę dowodzenie nad tą grupą tutaj.
Łączę się z waszą częstotliwością. Rozstawić samochody i przygotować się do walki. Użyć ich jako barykady. Już.
Wyciągnę swoją broń, moi drodzy, i będziemy zaraz zaczynać walkę. Ale jazda.
Dobra, to ja pójdę się ustawić wyżej. Będę gotowy ze snajperką.
Cia. Mhm. Dobra, widzowie, dzisiaj potrzebuję mocy, więc nie potrzebuję tłumika.
Zostało im trzy minuty na oddanie lidera.
Moi drodzy, co jeszcze, że z tego nic nie będzie.
Ustawiają się na dachach i szykują samochody z otwartymi klapami.
Barykadują samochodami.
Mm, faktycznie.
Coś kombinują.
Dobra, oni się ustawiają, widzowie, ale damy im tą frontalną walkę.
Snajper do mnie celuje od nich.
Mhm.
Mam pozwolenie na strzał?
Jeszcze mają dwie minuty.
Słuchajcie, naszym celem jest dorwanie ich lidera. Pamiętajcie, że lości to nie tylko lości Sandy. Są ich różne odłamy. Są lości z Paleto, z Grapeseed i z Los Santos. Nie wiemy, czy ze sobą współpracują. Ale jeżeli nie, to tylko z tymi wchodzimy w konflikt. Skoro nie zjawili się teraz, to nie zjawią się w ogóle.
Snajper celuje.
Waszym zadaniem jest znalezienie ich lidera. Chcę go mieć żywego. Prawdopodobnie ukrył się z której przyczep. Więc poczekajcie jeszcze chwilę i rozpoczniemy walkę.
Snajper celuje w twoim kierunku.
Mhm.
Pozwolenie na strzał?
Jeszcze mają minutę. Dobra, widzowie. Chyba czy zaraz to nadejdzie. Ja pierdzielę, ale się stresuję.
Przynajmniej mam wiatr korzystny do strzałów.
Mają jeszcze minutę.
Wszyscy tam w środku biegają.
Coraz więcej ich rozstawia się na dach.
Dwóch snajperów na dachu.
Niezły tam chaos jest.
Nie oddawaj pierwszy strzału.
Widzowie, ale cisza. Patrzcie, nawet ich nie widać, są pokitrani. Tam się ustawiają, tam się ustawiają. Ale dobra.
Skończył im się czas.
Dostałem snajper.
Pozbyłeś się snajperów?
Byłem się, ale sam dostałem. Ja uciekam.
Za osłonę. Zasypać ich ogniem jak na razie. A przeładować karabiny, zasypywać ich ogniem, zaraz wkraczamy. Bądź pogotowiu, Paul.
Ale widzowie nasi tam łorają.
Dobra, rozpoczynamy działanie ofensywne. Pierwsza grupa rusza do przodu, zajmuje pierwszą pozycję. Druga grupa daje osłonę. Ogień, ogień zasłaniający.
Dobra, widzowie, jest ostre łoranie.
Pozostała dwójka idzie ze mną, a dwójka zostaje na górze i robi nam ogień zaporowy. Ciężkie karabiny zostają na górze, robią zapór. Gotowi? Podchodzimy. Trzymacie pozycję? Druga grupa na górze, ogień zaporowy.
O kurde, to mi wybuchło.
Złapać osłonę za kamieniem. Grupa pierwsza. Podchodzimy, druga nas osłania. Trzecia zostaje na wzgórzach. Zasad linię samochodów.
Dobra, widzowie, kontrolujemy tą walkę tu.
Jakieś straty? Meldować o stratach. Grupa druga. Zająć ruiny po lewej.
Rzucam granata!
Bardzo dobrze.
Uwaga, rzucam granat!
Zabrali ciała razy rannych, moi drodzy, bo nie ma tu ciał. Czyli dbają o swoich.
Drużyna pierwsza. Zająć umocnienia przed nami. Z góry nas osłaniać. Trzymać pozycję.
Dobra, tu widzowie mamy kontrolę.
Drużyna trzecia może do nas dołączyć z góry. Za dużo tych granatów. Cofamy się do pierwszej pozycji. Wszyscy, cofanie do pierwszej pozycji.
Dobra, dajmy im względne poczucie wartości.
Zająć pierwszą pozycję. Śmigłowiec. Niech zgotuje im piekło. Wezwać śmigłowiec. Buzarda. Reszta niech trzyma pozycję. Ukryć się na pierwszej linii. Pierwsza linia wokół mnie. I nie wychylać się. Odpowiadać tylko ogniem.
Zaraz, moi drodzy, tu przyleci Buzzard i trochę nam pokliruje miejsce, bo tam za bardzo granatami spamują.
Schowaj się.
Iść po rakietę, przeprowadzić rakietnicę?
Nie, nie, nie. Mam od tego helikopter. Jak helikopter skończy, posuwamy się do przodu.
Koniec rakiet.
Wszystkie grupy łączą się w jedną grupę bojową. Posuwamy się do przodu na pozycję numer dwa. Powolnym krokiem.
Ale i to musiało przeżyć ten helikopter.
Przełamujemy ich linię obrony. Idziemy do kolejnej linii. Zbliżamy się do placu. Zająć ruiny tutaj wokół, zająć to miejsce tu. Widzimy plac.
Oj, tam rakiety trafiły, moi drodzy.
Trzymać pozycję.
Rzucam granat.
Pali się tutaj.
Nie szukać walki. Dać im chwilę wytchnienia. Jeszcze wam mało? Więcej ludzi ma zginąć? Dla nas to nie problem. Wydajcie nam lidera. Wstrzymać ogień, ustawić się na pozycji. Wydajcie nam lidera, a więcej ludzi nie będzie musiało zginąć. Macie dwie minuty na przegrupowanie się i dacie przekazanie nam lidera. Inaczej kontynuujemy natarcie. Ro- rozstawić się, panowie. Zająć dogodne pozycje, nie odpowiadać ogniem. Dajemy im dwie minuty.
Ci, no, to są kozaki ci cienie, moi drodzy. Bijamy się jak chcemy.
Nie. To chyba znaczy, że nie chcą współpracować. Odpowiadać ogniem. Plecy. Dobra. Ogłuszającej kontynuujemy natarcie.
No, losi są zgubieni. Ale jazda, ile ich tu się usmażyło. O!
Utrzymać pozycję.
Względnie czysto.
Utrzymać pozycję. Zaczynają powoli się przełamywać.
Mam cię.
Tak? Chyba ja mam ciebie.
Helikopter, jeżeli się przeładował, to niech wróci.
Ale nie otwierasz ognia helikopterem.
To jest, widzowie, dla strachu.
Dobra. Resztę panów podzielić się na dwuosobowe grupki i czyścić. Jeżeli ktoś się chce poddać, dać mu się poddać. Szukasz lidera.
Helikopter gotowy.
Helikopter nad, nad kryjówkę.
Lider znaleziony, szefie.
W takim razie przyprowadzić ich wszystkich na główny plac.
Poddaję się, moi drodzy, ale, ale sceneria.
Przyprowadzić ich wszystkich przy mnie. Na scenę z nimi. Niech helikopter wyszukuje potencjalnych celów. To wszyscy, co się pod, poddali?
Chyba tak.
Na kolana wszyscy.
Nie zrozumieliście? Szybciej! Na kolana przed panem!
Zabezpieczyć teren. Dwóch ochroniarzy mi wystarczy. Tak miało być od początku. Wasz opór był bezsensowny. Kosztowało życie to wielu ludzi. Ale to nie była wasza decyzja. To jest decyzja jednej osoby, która jest przed wami. I tylko ona ponosi za to konsekwencje. Lości to jest duża organizacja pełna bystrych umysłów, przewodzona przez nieudacznika. Powinniście wszyscy skończyć teraz w piachu. Ale ze względu na szacunek do waszej grupy daruję w życie tym, którzy walczyli dla tego szaleńca. Aczkolwiek ten szaleniec straci dzisiaj swoją rangę i pojedzie razem ze mną. Chyba że ktoś ma z tym problem.
Tak myślałem.
Ja mam problem.
Co ty robisz?
Rozumiem, że reszta akceptuje to, co powiedziałem. I od dzisiaj traktuje mnie jako pana tych włości. Jestem pano i ten teren należy do mnie. Wstań! Zabrać go. A reszta może żyć spokojnie. Ustanowcie nowego lidera i skontaktujcie się z moimi ludźmi o waszych decyzjach. A potem porozmawiamy o interesach. Pamiętajcie, każda walka jest bez sensu, bo giną ludzie. Ale jeżeli chcecie ginąć, to ja przynajmniej będę miał dużo zabawy. Zabrać go do samochodu. Wziąć po niego samochód, helikopter jest dla mnie. I przewieźć go do karcerowni.
Wysiadaj!
Wsiadaj!
Reszta jednostek udaje się w wskazane miejsce przeładunku. Trzeba odzyskać to, co nasze. Jazda teraz!
Kurde, moi drodzy, ale walka. Ale była walka. Ale była walka. Takiej walki to chyba jeszcze nie było tak zorganizowanej, ale to tylko pokazuje, jak działają te nasze oddziały specjalne. I nie straciliśmy ani jednego człowieka, moi drodzy. To pokazuje siłę, chociaż, no, nieźle było, nie? Dobra, widzowie, ale jeszcze sprawa jest niedokończona.
Lokalizację portu masz zaznaczoną na mapie. Przeładowywują się tam lości.
Przy, przełożyć tam wszystkie jednostki. Dokończyć naszego dzieła. My lecimy jako wsparcie. Dajcie znać, kiedy grupa szturmowa będzie gotowa, to wtedy my dolecimy i dokończymy dzieło.
Moi drodzy, nikt z naszym towarem nie będzie uciekał. Mamy lidera, ale jeszcze dokończymy dzieła. Może odzyskamy to, co nasze. Miejmy nadzieję. Ale ja już nie będę brał bezpośredniego udziału w tej walce.
Za ile będą nasze jednostki?
Za niedługo.
Są w tamtym porcie, widzowie. Kurde, niedaleko bazy wojskowej. Nie za dobrze, bo ostatnio dużo się tak dzieje.
To jest na pewno molo? Tu jest jakaś łódka popłynęła, jakiś jacht popłynął.
Mm, na jachcie, tak.
Zbadamy tą sytuację.
Najprawdopodobniej są na jachcie.
Na jachcie, moi drodzy. Jakiś jacht tu jest i teraz zobaczcie, co się dzieje.
Tam jakieś łódki są, widzisz?
Mhm.
Prawdopodobnie oni urzędują na jachcie. Przelecę nad nim, żeby obadać sytuację.
Dobra, widzowie, będę <laughs> zwiadowcą w tym wszystkim.
Otworzyli do nas ogień. Dobra, to oni.
Odpłynęliśmy.
O kurde.
Dobra, snajper, działaj. Czy nasi ludzie...
Nasi ludzie wchodzą na jacht.
Dobra, damy im wsparcie.
Jesteśmy na jachcie.
Dobra, karabiny, moi drodzy, i lecimy.
Oszczędzić jednego?
Ta, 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 ta. Ale czyścić jacht.
Jeden obezwładniony.
Dobra, widzowie. Nasi ludzie przejęli jacht.
Zabezpieczyć towar.
Są pod dolnym pokładem jeszcze.
Zostawię go żywego.
Dobra, mają go, widzowie.
Towar zabezpieczony?
Mamy kolejnego towar zabezpieczony. To się lądować.
Pilnuj helikoptera.
Mamy jednego na muszce.
To tylko jedyny, który przeżył?
Podobno jeszcze jeden.
Tylko ja, tylko ja.
Tak, jedyny.
Jeszcze mamy dwóch. Idzie kolejna dwójka.
Dać mi ich tutaj. Przyprowadzić ich. Dokąd ten jacht miał się udać?
Na kolana.
Dokąd ten jacht miał się udać?
Kolana!
Do Nowego Meksyku.
Wy nie jesteście tutejsi. Rozumiem, że reprezentujecie osoby zza oceanu, tak? Albo po drugiej stronie Stanów.
Si. Si, amigo.
W takim razie przekażę im informację, że na moim terenie nie robi się interesów bez wcześniejszego poinformowania mnie. Ale niestety tę informację przekaże tylko druga osoba, żeby wiadomość była jasna, że jeżeli ktoś robi interesy bez mojej wiedzy, to płaci za to najwyższą cenę. Przekaż to swojemu szefowi. Ale to stracicie. Załatwić mu łódeczkę i transport do Nowego Meksyka. Jak dopłynie, to dopłynie. Przejąć jak, zabezpieczyć towar i zabrać do naszej włości. Dobra robota. Cienie wycofują się.
Przyjął.
No i koniec, widzowie. Wracamy teraz do lidera, ale musimy polecieć kanałami, bo było trochę głośno, więc teraz się nie zdziwię, jak poleci wojsko. A z wojskiem to w sumie sam już nie wiem, jak jest, ale czas pokaże. Jesteśmy. Chodź. Jest bezpiecznie?
Raczej tak, zaraz się przekonamy.
Zaraz powinni być wszyscy. Zbierają się. Dobra robota z tą ochroną. Jest z nami Noemi, o której tak dużo piszecie, moi drodzy. Ale wy sobie nie myślcie. Puścić wszystkich.
O, gdzie żeś miecze zgubiła?
Pozostawiałam w bezpiecznym miejscu, ale mogę wyciągnąć dla ciebie, jak tak bardzo chcesz.
Dawaj, pokaż.
Dobrze. Bez większego gadania zapraszam za mną. O, nie wszyscy przyjechali, moi drodzy, ale trudno. Dotrzymałem swojego danego słowa.
Znalazłeś robaczka.
Potwierdziły się moje informacje.
Zostały potwierdzone. Oddział Lostów aktualnie wybiera nowego prezydenta. Z racji, że dotrzymałem swojego słowa, dzisiaj dam wam przywilej. Z racji takiej, że ten człowiek nie jest nam dłużej już potrzebny, macie prawo zrobić to, co uważacie. Jest do waszej dyspozycji.
Czyli teraz ja się zajmuję jego interesami, tak?
Otóż to, przejmujecie laboratorium. Miłej zabawy.
No i chyba tak się to kończy, widzowie. Noemi, zapraszam.
Idę.
Jak już będą wychodzić, upewnijcie się, że dokończyli działa, jasne?
Pewnie.
I dopilnować, żeby wszyscy wyszli.
Wyjdą wszyscy cali.
Kurde. Ale się dużo dzieje w tej serii ostatnio. Podoba mi się to. Tyle pikanterii, tyle tych wszystkich szczegółów. No, nie nudzi nam się to, moi drodzy. Noemi, będziesz mi dzisiaj towarzyszyć?
Tak. Oczywiście.
Mam jeszcze sporo rzeczy do zrobienia. Poczekaj na chwilę w samochodzie. Families!
Mhm, idę.
Wiem wszystko, co robiliście razem. Z Loganem, Ewą, Frankiem.
Cześć. No to teraz chyba ja powiem, że to nie jest dobre miejsce na tego.
Chciałem tylko powiedzieć, że wiem.
Ktoś ci powiedział?
Spotkałem się z nim.
O, pojawił się. Nic mi nie powiedział.
Mhm.
Ciekawe. To chyba dobrze, że już wiesz.
Czyli co? Kumple?
Hm? Póki ci nie odje, to chyba tak.
A z balasami? Doszedłem?
Jeśli tylko mi powiesz, gdzie się ukrywają, to spoko. Chowają się wszędzie, gdzie się tylko da. Po kanałach chyba chodzą.
Pomyśl, jak przejąć Red Dream.
Dobra, zajmę się tym.
Jedziemy dalej. Gdzieś nas wzywają?
Dostałam informację, że coś się dzieje na South Central.
To bardzo dobrze.
Jakie dostałam informację?
W takim razie trzeba zamieszać. Jedziemy na złomowisko. Wiadomo, za ile ma być atak?
Wieczorem, czyli niedaleko.
No dobrze. Moi drodzy, to jest idealny czas, żeby nasze mieszania weszły teraz w życie. Czyli łyknęli haczyka, że to z Albanii zostali zaatakowani, aczkolwiek, moi drodzy, wszyscy dobrze wiecie, że to jest nasza intryga i teraz jeszcze bardziej ją podkręcimy. Takie rzeczy dzieją się parami. Nie bez powodu wybrali jeszcze dzisiejszy wieczór na atak. Po tym, co się stało z Lostami, to policja jest rozbita, wszystko inne, więc teraz jest okazja. Ale my to wykorzystamy po swojemu. Trzeba podjechać na złomowisko, moi drodzy, i powiedzieć Albańczykom, co się kręci. Wtedy będzie jeszcze lepsze widowisko. O. Możemy gdzieś pogadać na boku?
Oczywiście. Proszę, zapraszam tam, tamtą stronę.
Okej. Dużo ich tutaj.
Nie zaprzeczę.
Nie gadaj, że to im on przewodzi. Taki stary dziadek z takim głosikiem? W sumie poza Rymela, moi drodzy, kto wie.
Długo mamy czekać?
W czym mogę panu pomóc?
O proszę, zmienił głos. Przychodzę z informacją, ale nie za darmo.
Jaką masz informację i co mogę dać ci w zamian?
Chyba doskonale wiesz, kim jestem. I wiesz, że robię rzeczy jako przysługi. Przysługa za przysługę.
Hmm. Czyli chcesz pod...
Wchodzisz w to?
Czyli chcesz podporządkować moich ludzi za informacje. A co miało...
Nic takiego nie powiedziałem. Powiedziałem przysługa za przysługę. Pytanie, czy w to wchodzisz.
Zależy, jaką przysługę.
Chyba to jest logiczne, że powiem ci dopiero, kiedy będę wiedział, że jesteś słowny względem mnie.
Dobra, mogę się na to zgodzić. Jaką masz informację, przyjacielu?
W takim razie, dzisiejszego wieczoru, a dokładnie za godzinę, zrobi się tutaj naprawdę gorąco, bo Little Seoul podobno chce poszerzyć swoje granice, więc drogi przyjacielu, radziłbym ci się przygotować.
Dobrze, czyli Koreańcy będą wjeżdżali na ten teren. Dziękuję ci za informację, przyjacielu. Jak tylko określisz, jaką przysługę mogę ci dać, z miłą chęcią się odwdzięczę, jeśli twoje informacje były prawdziwe.
Przekonasz się za godzinę. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
No i moi drodzy, zapowiada się ultra ciekawie, a ja już nawet wiem, skąd będę oglądał ten spektakl. To co, Noemi, masz dzisiaj plany na wieczór?
Nie mam.
A chciałabyś się ze mną przyjść na film?
Oczywiście. Moje ulubione filmy z tobą.
W takim razie musimy kupić sobie popcorn, bo dzisiejszym tytułem jest Rzeź na złomowisku.
Brzmi ciekawie.
Nawet bardzo. Wdrapiemy się na górę?
Wydaje mi się, że tak.
No moi drodzy, to jest to. Chyba się niedługo zacznie. Widzę, że Albańczycy przygotowują się mocno do tego starcia. O!
Oho. Seans zaczynamy.
Obydwoje mają równe szanse w sumie, ale nie ma efektu zaskoczenia. Z drugiej strony logicznie by było, jakby wygrali Albańczycy.
W sumie też prawda.
Więc stawiam na tych drugich. Wtedy przysługa będzie aktualna.
Zobaczymy, kto będzie miał rację.
Skoro my tak, możesz dać znać Chińczykom, że Little Seoul stoi bez obstawy. Niech zrobią swoją rzecz.
Mhm.
Zakontaktuj im na radiu. Moi drodzy, mistrzowie intryg. W czasie, kiedy się dwóch bije, to trzeci korzysta. Little Seoul, moi drodzy, w tym momencie zostanie przetransformowany przez ich największych nemezis. Niech tak będzie, moi drodzy. Przynajmniej wpływy będą po naszej stronie. Tak się właśnie zmienia miasto i tak właśnie się rozszerza swoje wpływy. Ale moi drodzy, przecież jak dwóch się bije i trzeci korzysta, to dlaczego nie może skorzystać i czwarty? I tak się składa, że policja dzisiaj miała być w innej części miasta, ale na chwilę obecną chyba wszystkie jednostki właśnie zgrywają się na złomowisko, które prawdopodobnie zostanie zamknięte. A ktoś będzie mógł je kupić, prawda? Zobaczcie sami, moi drodzy. Bo przecież zawsze można było po prostu stąd pojechać i nie doprowadzić do żadnej walki, ale jak się ma takie informacje, to chce się dokopać drugiej osobie, a wtedy czwarty korzysta, czyli my. <laughs> No i pieniądze się będą zarabiać jeszcze w większej skali.
Dokładnie tak.
Skontaktuj się z moimi prawnikami i złóż, niech złożą ofertę teraz pod zakup tego złomowiska.
Mhm.
Bo coś czuję, że dzisiaj pozostanie bez właściciela. A ty, Noemi, dopilnuj, żeby obydwie głowy zostały teraz złapane.
Tak.
Do roboty, leć.
Oczywiście będzie zrobione.
Biznes is biznes, moi drodzy. A Dwayne Hill pozostanie Dwaynem Hillem. O proszę, a to kto? No i gościu wpadł w nasze sidła.